Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj poniedziałek. Posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. Do Jezusa przyszła matka synów Zebedeusza razem z synami. Pokłoniła mu się i o coś poprosiła. On ją zapytał, czego pragniesz? Odpowiedziała, powiedz, aby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie obok ciebie, jeden po prawej, a drugi po lewej stronie. Jezus odparł, sami nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić? Odpowiedzieli, możemy. Wtedy on rzekł, kielich mój będziecie pili, ale nie do mnie należy przydzielić miejsce po mojej prawej i lewej stronie. Zajmą je ci, dla których mój ojciec je przygotował. Usłyszało to pozostałych dziesięciu i oburzyli się na tych dwóch braci. Jezus przywołał ich do siebie i powiedział, wiecie o tym, że rządzący uciskają ludzi, a wielcy dają im odczuć swoją władzę. Nie tak ma być między wami. Jeśli ktoś z was chce być wielki, niech będzie waszym sługą. A jeśli ktoś z was chce być pierwszy między wami, niech się stanie waszym niewolnikiem, tak jak Syn Człowieczy, który nie przyszedł po to, aby mu służono, lecz aby służyć i oddać swoje życie jako okup za wielu. Dzisiaj w tej Ewangelii mamy klasyczny przykład, gdy ktoś się wstawia za innymi, ale w rzeczywistości jest patrzony nie w dobro tych osób, w których imieniu prosi, lecz jest pochłonięty własnymi myślami. Dąży do zrealizowania własnych planów. Matka synów Zebedeusza przyprowadza swoich synów i mówi Jezusowi, powiedz, żeby ci dwaj moi synowie zasiedli w twoim królestwie, jeden po prawej, a drugi po lewej twojej stronie. Z pozoru to może wyglądać właśnie na troskę o innych, ale kryje się za tym dążeniem do realizacji własnych planów, realizacji określonego scenariusza. Ja wiem, jak będzie najlepiej. Ja wiem, co jest dobre dla moich dzieci. Takie przywiązanie do własnego pomysłu i chęć, żeby go za wszelką cenę zrealizować. Pilnujmy czystości swoich intencji, gdy próbujemy na pozór wstawiać się za innymi, a w rzeczywistości myślimy głównie o sobie, o swoim interesie, o swojej korzyści. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.